Cześć, dzisiaj pokażę Wam prosty i szybki przepis na lukier królewski. Jest on idealny do ozdabiania pierniczków na święta. Na początku do 250 g przesianego cukru pudru dodajemy jedno białko. Ważne, aby jajko wcześniej sparzyć. Następnie dodajemy 2 łyżki soku z cytryny. Najlepiej dodawać go stopniowo. Ja niestety dałam na początku cały sok z cytryny, przez co lukier wyszedł mi odrobinę za rzadki i musiałam potem dodawać trochę cukru pudru. Pamiętajcie, aby kontrolować konsystencję. Powinien być bardzo gęsty, tak jak widzicie na filmie. I tak przygotowany lukier wystarczy przełożyć do woreczka cukierniczego z końcówką, która ma małe, okrągłe kółeczko. Jeżeli nie macie tylki, wystarczy od takiego rękawa cukierniczego odciąć malutką dziurkę i wtedy też powstanie równy, okrągły znaczek. Pamiętajcie, że taki lukier możecie przechowywać w lodówce do 3 dni, natomiast nie możecie go mrozić.